Cześć, tutaj Oliwia i witam Was w nowym reading vlogu. Powiem Wam, że dawno nie nagrywałam e, filmów e, w tej formie i w sumie się cieszę, że zrobiłam sobie małą przerwę, bo powoli zaczynały one być dla mnie takie, może nie nużące, ale tak już je nagrywałam, nie wiedziałam, co Wam nowego pokazywać i stwierdziłam, że muszę po prostu zrobić sobie troszkę dłuższą przerwę. E, No i jestem, wiem, że Wy też te moje vlogi lubicie, więc mam nadzieję, że ten też się Wam spodoba. Ja już oficjalnie jestem po sesji, czekam jeszcze tylko na wyniki jednego egzaminu, ale zakładam, że on raczej poszedł mi dobrze i żadnej poprawki pisać nie będę musiała. Niby dzisiaj mają się pojawić oceny w Edziekanecie, zobaczymy. Dlatego ja tak naprawdę już od wczoraj, przedwczoraj skupiam się na sobie, na przyjemnościach, na chillowaniu, ale też na pracy, ponieważ chciałabym jakoś w przyszłym tygodniu otworzyć swój sklep na Etsy i będę sprzedawać, przynajmniej na początku, e, szablony do postów na Instagramie, do stories na Instagramie. Potem może rozwinę tą działalność na inne już obszary, e, ale na razie chcę zająć się tym. Więc tak naprawdę cały czas puszczam sobie jakieś reality show w tle i siedzę i robię te szablony. A jeśli chodzi o książki, które czytam, to rzadko zdarza się, że czytam wiele książek naraz, ale ostatnio mam taki humor na to, więc mam ze sobą trzy tytuły. Pierwszy to jest Zabić Drozda Harper Lee. Ja tę książkę czytam w ramach By the Fireplace Book Club, czyli klubu książki, który założyłam. Chciałabym tę pozycję skończyć dzisiaj, bo zostało mi zaledwie sto stron i myślę, że mi się to uda. I oczywiście też Was zachęcam do dołączenia do naszego klubu książki. Luty się jeszcze nie skończył, więc macie czas, a nawet jak już nie zdążycie, to w marcu będziemy też na pewno czytać coś fajnego. Drugą książkę zaczęłam sobie wczoraj i jest to Nowy Jork, opowieści o mieście. E, zaczęłam ją dlatego, że chciałam tak pomiędzy czytać sobie coś takiego lżejszego. To jest książka o Nowym Jorku, ma dużo zdjęć, ale kurczę, powiem Wam, że się wciągnęłam i ta książka mi się bardzo podoba. Dlatego, że tutaj mamy Nowy Jork z troszkę innej strony, nie taki idealny, filmowy, e, a taki tak naprawdę rzeczywisty, e, ponieważ przynajmniej przez te pierwsze sto stron Magdalena Żelazowska opisow- opisuje swoją przeprowadzkę do Nowego Jorku, jak to wyglądało z jej widzenia jako Polki, jakie miała odczucia związane z mieszkaniami, kosztami mieszkań. I pokazuje to, że jak dużo mieszkań na przykład nie ma okien, są generalnie mikro, naprawdę takie podobno malutkie i że się nazywa je nawet mieszkaniami tramwajowymi albo przedziałowymi, coś w tym stylu, bo są takie mega długie, a wąskie i tego tak, żeby wiecie, przechodzić. To, że Nowojorczycy często chodzą do publicznych pralni, nie mają pralek w domu, dlatego że jest stare budownictwo i trzeba było całkowicie te wszystkie wodociągi czy tam rury, nie, nie znam się na tym, przepraszam, ale no trzeba byłoby to remontować, żeby móc zamontować pralki w mieszkaniach. Więc dla mnie to są mega ciekawe tematy i słuchajcie, to jest taka ciekawostka, ale ta książka pachnie obłędnie. Ja siedzę tak cały czas i tylko czuję jej zapach i mam ochotę.
Bo tak pięknie pachnie. No i e, ostatniego tytułu, który ze sobą przyniosłam, jeszcze nie zaczęłam, ale zakładam, że skończę Zabić Drozda dzisiaj i po tę pozycję sięgnę jakoś jutro. I są to Siostrzane Dzwony, e, które dostałam od wydawnictwa Otwartego. A, i tą książkę też dostałam od wydawnictwa, tylko że od wydawnictwa Luna. Nie pamiętam, o czym ona jest, wiem, że to jest jakaś taka powieść troszkę historyczna, troszkę taka magiczna, e, więc zobaczymy, co to będzie. I ta książka też jest przepiękna, e, ma takie super złote zdobienia, które się tak fajnie mienią i mam nadzieję, że środek tej powieści będzie równie piękny co okładka. Ja teraz mam właśnie zamiar siąść do, o Jezu, do robienia tych szablonów. Na telewizorze sobie puszczam Too Hot to Handle. Generalnie to jest gówniane reality show, ale ja ją <laughs> włączyłam tylko dlatego, że moja siostra kiedyś oglądała, a chciałam, żeby po prostu coś leciało w tle i żebym mogła jakby słyszeć, a nie musieć patrzeć, więc wiem, o co chodzi. I po połowie pierwszego odcinka myślałam, że zrezygnuję z tego show, bo to jest generalnie reality show, w którym ludzie przyjeżdżają chyba na miesiąc na jakąś tam wyspę, czy tam do jakiegoś resortu i nie mogą się całować, uprawiać seksu. Generalnie brzmi jak najgłupsze show ever, ale powiem Wam, że jako taki odmóżdżacz plus, jako coś, co tylko leci w tle, to się nadaje idealnie.
You know it's not for fun, staying in while I'm on the run. So I just go, go real far, and then you're following in my dust now. You know it's not for fun, staying in while I'm on the run. So I just go, go real far, and then you're following in my dust now.
Jak widzicie, już jestem w domku i w ogóle mam nadzieję, że nie będę Was nudzić kadrami w tym filmie, ale ostatnio cały czas jestem w salonie i po prostu nagrywam Wam tutaj, nie będę <laughs> specjalnie szła w inne różne miejsca w domu, żeby coś nagrać, bo to by było takie nienaturalne. No ale kontynuując, byłam z koleżanką na Śmierć na Nilu, jakoś tak nazywa się ten film. Jest to nowy film na podstawie powieści Agaty Christie. I powiem Wam, że na początku miałam takie mieszane uczucia, dlatego że strasznie było widać green screen, ale aż tak do przesady i to aż żenująco wyglądało. Ale potem zaczęła się rozwijać akcja i ta fabuła i już nie było tak źle. Myślę, że ten film wypadł całkiem spoko, takie sześć na dziesięć. Zapłaciłam za bilety około tam piętnaście złotych, więc myślę, że Jeśli jest taka niska cena, to możecie sobie też iść do kina go zobaczyć, ale generalnie nie było to jakieś arcydzieło. Ale chciałam poruszyć inny temat, ponieważ jestem strasznie zła, bo dzisiejszy dzień udowadnia mi, jak ciężko jest być kobietą. Zacznijmy od tego, że wracam właśnie sobie z kina autobusem i nagle jacyś dwaj pijacy krzyczą do... Najpierw w ogóle, za... może nie krzyczeli, najpierw były takie sobie tam z tyłu autobusu dwie, dwie szesnastolatki, może siedemnastolatki. Były po prostu mocno pomalowane, e, ale po ciuchach wyglądały jak takie po prostu dziewczyny z liceum i takie miały też vibe, co nie? E, I ci pijacy do nich, no, że dadzą jakiś tam alkohol, czy nie chcą tego, tamtego, no nie, nie, dziękujemy, nie, dzięki, coś tam. No i zaczęli je cały czas zaczepiać, cały czas zaczepiać i nie wiem, czy one coś odpowiedziały, czy o co chodzi, ale nagle jeden z nich zaczął się drzeć. Ty kurwo, za dwieście złotych się puścisz, ty szmato, coś tam. Ja po prostu taka, oh my god, co się dzieje? Wszyscy ludzie dookoła, oh my god, co się dzieje? E, ale na następnym przystanku wysiedli i generalnie to było straszne, ale cieszyłam się, że to nie przydarzyło się mi. Szkoda mi strasznie było tych dziewczyn, bo widać, że one też były przestraszone i szybko po prostu go, jak zaczęły się te krzyki, poszły na przód autobusu. Ale że w ogóle takie coś ma miejsce, jakby obrzydlistwo. A potem już wyszłam z tego autobusu, wchodzę sobie po klatce na górę. Ja generalnie mieszkam w kamienicy i wiadomo, w kamienicach różnie bywa. U nas na szczęście jest dużo jakby spoko ludzi, mamy tylko jedną taką dosyć patologiczną, że tak powiem, rodzinę. No i właśnie to jest historia z tą rodziną. Wchodzę sobie na górę, wszystko spoko, no i właśnie za mną musiał wejść ten patologiczny sąsiad, ale nie wiedziałam, że on wchodzi, po prostu usłyszałam psa. No i ja sobie wchodzę i nagle ten pies przybiegł i zaczął za mną iść. Ja takie miałam what the fuck. No i ja już poszłam na górę, ten pies został na półpiętrze i nagle przychodzi ten sąsiad i woła tego psa i ja tak stoję i tak zaczynam już otwierać drzwi. I ten sąsiad tekstem typu, że no, poszedłbyś na górę do sąsiadki, ja też bym poszedł, gdyby nie miała faceta. I mnie po prostu zmroziło. Tak się przestraszyłam, po prostu szybko wbiegłam do domu i powiedzcie mi, jak kobieta ma się czuć bezpiecznie we własnym mieszkaniu, wiedząc, że takie rzeczy wygaduje sąsiad, który mieszka pod nią. No powiedzcie mi. Po prostu było to dla mnie obrzydliwe, ja się strasznie przestraszyłam, od razu się popłakałam, bo jakby niby niewinny tekst, ale to jest mężczyzna, który mega dużo pije, a skąd ja mam wiedzieć, jak on zareaguje kiedyś, jak mnie zobaczy po pijaku? Jakby serio. Obrzydliwe bycie kobietą jest kuźwa tak ciężkie, że czasami o tym zapominam, ale są takie dni, kiedy po prostu świat chce mi pokazać, aha, jesteś kobietą, gratulacje, no super. A mam nadzieję, że już reszta wieczoru potoczy się fajnie. Ja sobie teraz będę czytać, trochę poglądam coś i będę już odpoczywać.
Dzisiaj mamy czternastego lutego, czyli walentynki. Na pewno wrzuciłam Wam jakieś przebitki wcześniej, bo spędziłam naprawdę cudowny dzień z chłopakiem. Byliśmy na pysznym obiadku, na łyżwach. E, zaraz będziemy oglądać film i serial, więc jest to naprawdę super dzień. To są też moje pierwsze niesamotne walentynki i był to naprawdę niesamowity dzień. Spędziliśmy bardzo dużo czasu razem, gadaliśmy sobie, telefony odeszły na bok e, i naprawdę było to wszystko takie, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, ale po angielsku mówi się quality time e, i to właśnie było coś takiego i bardzo mi się to podobało i cieszę się, że jeszcze mamy ten wieczór dla siebie, będziemy sobie robić drineczki, kupiliśmy nachosy, e, Euforia i Crazy Rich Asians czekają, więc ja chcę to nagrać jak najszybciej, żeby już iść oglądać. Ale muszę Wam opowiedzieć o dwóch książkach, które udało mi się skończyć. Przede wszystkim przeczytałam do końca Zabić Drozda e, i tak jak pierwsze dwieście stron tej książki mi się nie podobało e, i zupełnie nie oddawało tego, o czym mówił opis, to już ta reszta była prześwietna i naprawdę zrozumiałam, czemu wszyscy mówią, że ta powieść jest tak ważna. A też ciekawostką jest to, że po przeczytaniu zdałam sobie sprawę, że bez tych pierwszych dwustu stron, które troszkę mnie wynudziły, ta książka byłaby zupełnie inna, dlatego że tamte dwieście stron jest na, moim zdaniem przynajmniej kluczowych do poznania tej historii, do zrozumienia, jak działa Maycomb, czyli to miasto, w którym dzieje się fabuła, do zrozumienia, jak ci ludzie myślą, jaka jest hierarchia społeczna i tak dalej. Więc całokształt oceniam naprawdę dobrze i uważam, że tę pozycję serio powinni przeczytać wszyscy. Jak widzicie, ja tutaj mam dużo znaczników. Zielone są moje, różowe są mojej siostry i gdy ona przyszła mi pokazać, które cytaty sobie zaznaczyła, to wiele z nich właśnie było na początku książki, czyli przez te dwieście pierwszych stron. I przez to, że ja byłam tak troszkę znudzona, to nie zauważyłam takich złotych cytatów, więc cieszę się, że ona też czytała ze mną tę książkę, bo jakoś takie, to jest zupełnie inne doświadczenie. Jeśli jesteście ciekawi do głębszej opinii mojej i mojej siostry, to zapraszam Was na live'a, który odbędzie się dwudziestego siódmego lutego, to jest niedziela o godzinie dziewiętnastej. Tam poczytamy sobie właśnie cytaty. Ja też troszeczkę inaczej w tej powieści zaznaczałam te cytaty, te cytaty, bo robiłam sobie takie notatki, żeby mieć właśnie o czym porozmawiać. No a drugą książką, którą przeczytałam, jest Nowy Jork, opowieści o mieście Magdaleny Żelazowskiej i ta książka też jest genialna. Zacznę od tego, że ona jest troszeczkę jak wyjście na kawę z przyjaciółką. Ta przyjaciółka przeprowadziła się niedawno do Nowego Jorku i opowiada Wam zarówno o wadach i zaletach tego miasta, Jak i przeplata takie różne historyczne fakty, które na pewno zostaną w waszej głowie na długo. Mi właśnie najbardziej podobało się to, że autorka nie wybielała Nowego Jorku i pokazywała tę jego gorszą stronę, o której rzadko mówi się w popkulturze i o wielu z tych różnych sytuacji nie wiedziałam, na przykład o takich, jak ciężko mieszka się rodzicom w Nowym Jorku. I myślę, że to jest właśnie ta część, która mnie kupiła w tej powieści i ona była dla mnie najbardziej interesująca tak naprawdę. A do tego dochodzą też piękne fotografie, które sprawiają, że jak czytacie, to sami macie wrażenie, jakbyście w tym Nowym Jorku byli, naprawdę. Korzystając z tego, że nagrywałam przed chwilą film i ładnie wyglądam, postanowiłam zakończyć tego vloga. Generalnie miał on być troszkę dłuższy, miałam jeszcze opowiadać o siostrzanych dzwonach, jednak po zmontowaniu tego, co już nagrałam, okazało się, że ten film ma około czternastu minut i myślę, że tyle zdecydowanie wystarczy. Też poza tym przeczytałam połowę siostrzanych dzwonów i powiem Wam, że to po prostu nie jest książka dla mnie. Ja się do niej tyle zmusiłam, bo po prostu dostałam ją do recenzji, ale już skontaktowałam się z wydawnictwem, bo naprawdę czytam się to ciężko i myślę, że to po prostu nie jest historia dla mnie. Nie mówię, że ta książka jest zła, bo ma ona tak dużo pozytywnych opinii, że może po prostu to nie jest coś dla mnie, ale ja już raczej lektury tamtej pozycji kontynuować nie będę. Klasycznie dajcie mi znać, co tam Wy ostatnio sobie czytacie, czy może możecie mi coś polecić, czy odradzić mi coś i ochronić mnie przed czytaniem słabej książki. Chciałabym Wam również podziękować za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że się Wam on podobał i że mieliście też fajny ostatni tydzień i że jakoś miło spędziliście walentynki, nieważne czy sami, z drugą połówką, czy z przyjaciółmi. Mam nadzieję, że po prostu mieliście jakiś taki wartościowo spędzony czas. Oczywiście zachęcam też do pozostania ze mną na dłużej, czyli zasubskrybowania i zaobserwowania mnie na Instagramie oraz e, dawania łapek w górę pod tym filmem. Na dzisiaj to już wszystko i widzimy się następnym razem. Pa, pa!